Cześć, siemano, witajcie. Witam was w ten już zimowy wieczór. I cię zasypało znowu. Przed chwilą była taka śnieżyca, jakieś pół godziny temu. Dzisiaj z rana nie było odcinka, bo byliśmy w lesie cały dzień. Robiliśmy drzewo i przywieźliśmy i ta śnieżyca nas złapała. No ale co, trzeba było zwalić, żeby nie było nacisku. Ciężko było, kurde, wyjechać. Że były przeboje. Dobra. A, dobra, tutaj będzie. W sumie to jeszcze mogę więcej dać. Muszę trochę dościelić, bo może trochę mają z przodu mokro. Bo tutaj może dziś trochę, ale tutaj jeszcze dla niego trochę. Muszę poidła pozabierać, żeby nie było. Kurde. To trochę dostanie, bo jeszcze ma granulatu. Cały zamoczyłem się. Fajnie w lesie było, kurde, lubię tak. Ja już tutaj odśnieżyłem dopiero do królików, a jest już 16 gdzieś 30. Muszę szybko się sprężyć. Tutaj nie będę odśnieżał, bo nie ma sensu. Muszę jeszcze pozabierać poidła, bo wczoraj chodziłem o 22 po poidło, bo zapomniałem. A było też minus 7. Dzisiaj też minus 7. I co, Wojtek? Coś ty, kurde, nie rośniesz. Słabo, słabo, kurde, coś tutaj było, że tutaj nie chce rosnąć. Dobra, ja odśnieżam dalej. Może coś tam jeszcze zobaczymy się. No, ale jest gdzieś 10 centymetrów nasypało. No. Także ładnie nawiało, tutaj sobie odśnieżyłem. No. Dzisiaj sobota. No. No. Zostało jeszcze tylko tutaj pościelone, tutaj też. Zostało jeszcze przed domem odśnieżyć i przed garażem, no i fajrant. Jeszcze tutaj muszę pościelić. Dobra, jeszcze tutaj zostało tylko. Brunon, chodź. Chodź na głaskanie, chodź. Chodź, chodź. Jak tam? No, dzisiaj w garażu jest mróz taki to. Dobra. Kończę, już nie będę tego nagrywał, jak odśnieżam. Także nara, trzymajcie się, cześć.